Każdy zna ten szlak w polskich Tatrach, a mowa tutaj o Morskim Oku. Pomimo tego, że droga od Palenicy Białczańskiej jest długa, monotonna i prowadzi przez asfalt, to moim zdaniem jest to naprawdę urokliwe miejsce. Zdecydowanie warto wybrać się wcześnie rano, kiedy ludzi na szlaku jest jeszcze mało. My przeszliśmy się dookoła Morskiego Oka, a następnie ja odbiłam jeszcze na Czarny Staw pod Rysami. Na podejściu zabiło mocniej serduszko, ale widoki są naprawdę piękne. Na zejściu rodzice mieli mały kryzys, ale o tym więcej na YouTubie. A jaka jest Twoja opinia o Morskim Oku? Fajne, a może przereklamowane? Daj znać w komentarzu.